Cześć, tu Adam. Witam Was dzisiaj gościnnie z Nadleśnictwa Borki, ponieważ będzie wyjątkowy odcinek Obliczy Lasów, a mianowicie zajmiemy się poszukiwaniem skarbów, a konkretnie bursztynowej komnaty. Znajdujemy się w Mamerkach, tuż nad jeziorem Mamry i to właśnie tutaj, w Nadleśnictwie Borki, spacerując po lesie możemy natknąć się na takie oto potężne budowle, będące pozostałością po głównej kwaterze niemieckich wojsk lądowych. Właśnie znajdujemy się w jednym z około trzydziestu potężnych obiektów w Mamerkach, które w przeciwieństwie do Wilczego Szańca zostały praktycznie niezniszczone. Niemcy, wycofując się z tego miejsca, nie zdążyli ich wysadzić, dlatego warto tutaj przyjść z latarką i zwiedzać te niesamowite, potężne obiekty. Zwróćcie uwagę na te zewnętrzne ściany tych obiektów. One wszystkie zostały pokryte mieszanką betonu, trawy morskiej i specjalnego mchu, po to, żeby nie były widoczne z powietrza. Spacerując po lasach Nadleśnictwa Borki, trzeba zwrócić szczególną uwagę na to, gdzie stawiamy nogi, ponieważ jest tutaj bardzo dużo pozostałości po drugiej wojnie światowej i w każdym momencie może Wam się przydarzyć jakaś niespodzianka. Około dwa miesiące temu Muzeum w Mamerkach zakupiło precyzyjny georadar, którym właśnie badano ten obszar w tym fragmencie lasu i praktycznie od razu udało się znaleźć potencjalne miejsce wystąpienia właśnie bursztynowej komnaty i w tym właśnie kierunku zmierzamy, żeby zobaczyć, co tam dokładnie jest. Słuchajcie, dotarliśmy na miejsce. Jest tu niesamowicie, bardzo dużo ludzi. Przyjechały ekipy z całego świata. Jest ekipa telewizyjna ze Stanów Zjednoczonych, z Rosji, z Niemiec i kilka ekip z Polski. W tym oczywiście nie mogło również zabraknąć nas. To jest właśnie drzewo, grab, który o siódmej rano dzisiejszego dnia był ścięty przez leśników i Zakład Usług Leśnych. I to drzewo właśnie chroniło tą historię swoimi korzeniami, przykrywało ten właz, dzięki czemu mamy pewność, że przez około pięćdziesiąt lat nikt do tego włazu nie zaglądał. No, podniesienie tego włazu cały czas jest bardzo utrudnione, ponieważ korzenie rosnącego tu obok grabu, no, blokują tą pracę. No i niestety trzeba trochę ciapać tą siekierą. Tutaj widzę, że osoby wymieniają się na tym stanowisku, żeby usunąć jak najwięcej tych korzeni, no bo jednak grab, wiadomo, dosyć taki gatunek, który no, potrafi uprzykrzyć życie, nie to co sosna czy świerk. No i tutaj widzę, ta siekiera cały czas pracuje.
Miejmy nadzieję, że za chwilę już nadmiar tych korzeni zostanie usunięty i będzie można spokojnie ten właz ruszyć jeszcze wyżej do góry. dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, zaraz się wszystkiego dowiemy. sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, trzymajcie kciuki, jeden.
Trzy, cztery, go! Go! Dobra.
I słuchajcie, otwiera się, jest już szczelina, jest całkiem naprawdę nieźle. Coś już widać, ja nawet sam wyciągam już latarkę, żeby zobaczyć, co jest w środku, ale cały czas jest ta szczelina za mała. Już przychodzi tutaj pan, który niesie kamerę taką techniczną, specjalną, którą można włożyć do szczeliny na jakimś takim dziesięciometrowym światłowodzie. Aż dwie osoby obsługują tą kamerę, żeby nigdzie ten kabel po drodze się nie przegiął i wkładają tą kamerę do tej szczeliny, żeby zobaczyć, co jest w środku i sprawdzić, czy jest tam bezpiecznie, czy w ogóle można ten właz otworzyć na oścież. Mogą być tam jakieś ładunki wybuchowe, jakaś mina, no nigdy nie wiadomo, co tam się może zdarzyć. Dlatego na początku panowie wchodzą z tą kamerą i sprawdzają, co tam dokładnie może się, może się znajdować. Jest tutaj tyle osób, tyle ekip telewizyjnych, tyle kamer i smartfonów, które nagrywają to wszystko na bieżąco, że naprawdę robi to wrażenie. Ale myślę, że już za chwilkę sobie z tym problemem podniesienia włazu poradzimy i zobaczymy dokładnie, co znajduje się w środku w pełnej krasie. Właśnie trwa próba otworzenia tego włazu. Jest już częściowo otwarty, natomiast jest bardzo ciężki. Dodatkowo jeszcze pękło ucho, którymi można było to wyciągnąć. No więc teraz jeszcze przez kilka chwil będziemy tu się zastanawiać, jak to podnieść, ale rzeczywiście emocje są niesamowite. Ten właz. No i ktoś musi chyba iść po jakieś liny albo jakieś taśmy transportowe, no bo inaczej nie wyobrażam sobie tego, żeby można było podnieść. I pewnie zaraz sobie z tym problemem jakoś poradzimy. Dobra, nie ma co zwlekać, trzeba brać się za robotę, tu potrzeba silnego faceta, silnego leśnika i zobaczymy, co jest w środku.
So the slab is moving. Dobra, jedzie! Jest nasza! Jest nasza! Ha, ale lipa!
Dobra, udało się wyciągnąć cały właz. No i teraz pierwsze wejście do środka. Na, na pierwszy rzut oka jest to wszystko zasypane, natomiast nie wiadomo, co pod tą warstwą ziemi się znajduje. No wygląda na to, że trzeba będzie usunąć teraz całą ziemię i zobaczyć, co jest w środku. Na tą chwilę są rury kanalizacyjne. To jakby podłoga była, no.
Tam coś jest pod spodem.
Mamy coś!
Adam, jak się czułeś, jak tam skoczyłeś i zacząłeś wachlować tą łopatą?
No fantastycznie, no nie mogłem czekać, aż ktoś zrobi to za mnie, <laughs> tylko musiałem po prostu tam wejść i zacząć pracę, bo to jednak emocje są tak duże, że każdy by chciał już wiedzieć, co tam jest. Więc no, nie było na co czekać.
Mhm.
Szpadel leżał obok, brałem i pracowałem. Dobra, słuchajcie, wszystko przekopałem tak naprawdę. Jest to połączenie rur kanalizacyjnych jedynie, wybetonowane. Także wygląda na to, że chyba tu nic nie ma. No niestety ta studzienka okazała się pusta, natomiast jak widzicie za mną cały czas tam jeszcze ekipa pracuje, nadzieje cały czas są, ale słuchajcie, tutaj tak naprawdę jest jeszcze dwieście hektarów lasu do przeszukania, więc to dopiero początek naszej takiej wyprawy przygodowej w poszukiwaniu bursztynowej komnaty, więc nadzieja na odnalezienie skarbu wciąż istnieje. Współpraca pomiędzy Muzeum w Mamerkach a miejscowym Nadleśnictwem Borki jest tutaj bardzo dobra, dzięki czemu możemy cały czas poznawać historię tego miejsca oraz odkrywać nowe obiekty, tak jak dzisiaj. Jeżeli podobał Wam się dzisiejszy emocjonujący odcinek o poszukiwaniu skarbów, dajcie łapkę w górę i subskrybujcie nasz kanał. A ja się z Wami już żegnam i postaram się stąd wydostać.
Czekaj, czekaj! Nigdzie nie idziesz, Adam! Wszyscy poszli, teraz szukamy na własną rękę. Widzę to.
Faktycznie bardzo nierówno jest.
Pieniążki, pieniążki, pieniążki.